Ona pewnie się wkurzy. On pewnie będzie smutny. Co ona na to powie? Wiesz, co to jest? To są odpowiedzi na moje pytania, co on, ona na to, albo kto może wesprzeć Cię w tym, co masz zamiar zrobić. I kiedy pojawiają się takie reakcje, to wraz z nimi przychodzi smutek, wycofanie, yy, taka obawa przed reakcją innych na to, co my chcemy zrobić. No właśnie, czy takie reakcje innych muszą oznaczać spowolnienie naszego działania albo totalne jej zaprzestanie? O tym w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Irmina Masiuda, jestem coachem ludzi odważnych, wszystkich tych, którzy mimo lęku i wewnętrznych blokad chcą realizować swoje marzenia, plany, zamiary i mieć fajne życie. Ale żeby nie było tylko teoretycznie, teraz wyobraź sobie jakąś zmianę, którą chciałbyś, chciałabyś wprowadzić w życie. Wyobraź ją sobie, albo może już masz taką, którą masz całkiem dobrze rozpracowaną. I teraz zastanów się, czy przychodzi Ci do głowy jakaś osoba, której reakcji się obawiasz. Właśnie taka, która mogłaby mieć jakiś negatywny wpływ na to, co chcesz zrobić. Hmm. Jeśli nikt taki nie przychodzi Ci do głowy, to spokojnie możesz zakończyć oglądanie i widzimy się za tydzień. <laughs> Ale jeśli przychodzi Ci do głowy chociaż jedna taka osoba, to zostań i zobacz, co możesz z tym zrobić. Co jest ważne, wiem to z rozmów z moimi klientami i z własnego doświadczenia, że najczęściej ta pierwsza reakcja osób, na których wsparciu nam zależy, jest nieprzemyślana. Nawet często jest nieadekwatna, bo jest pierwsza. Ktoś słyszy o Twoich planach, o Twoich zamiarach pierwszy raz i reaguje w sposób zupełnie nieprzemyślany. Dlaczego? Pamiętaj, że ta osoba też ma swoje doświadczenia, swoje przekonania, swoje jakieś myśli, które ma w głowie i reaguje automatycznie na to, co słyszy. Jeżeli ta reakcja Ci się nie podoba, chciałbyś, chciałabyś, żeby ta reakcja była inna, co możesz zrobić? Hmm. Po pierwsze, możesz wyjaśnić, o co chodzi, opowiedzieć, dlaczego to coś jest dla Ciebie ważne. Po drugie, możesz powiedzieć, że wsparcie tej osoby jest dla Ciebie naprawdę ważne. Po trzecie, możesz powiedzieć, jak ta zmiana, której Ty chcesz dokonać w swoim życiu, wpłynie na tą osobę, bo może taki wpływ faktycznie jest i ta osoba obawia się, że ten wpływ będzie tylko i wyłącznie negatywny, bo nie wie, o co chodzi, nie zna szczegółów. I wiesz, to najczęściej wystarczy, żeby osobę, na której wsparciu Ci zależy, przekonać na tyle, żeby to wsparcie dostać. Czy to wsparcie w formie działania, czy myśli mentalne, zależy. Ale tutaj ciekawostka. Może być i tak, że ta osoba zapewni Cię o swoim całkowitym wsparciu. Hmm.
I powiem Ci, bardzo często słyszę, że jest to totalnym zaskoczeniem i zaskoczeniem całkiem negatywnym. Słyszę, jak ludzie mówią, to zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Przecież on, ona nie może się zgodzić na to, co chce zrobić, bo to wywróci również tej osoby świat do góry nogami. Ale przecież dostajesz to, czego chcesz, więc o co chodzi? No właśnie. Za tym, wtedy, kiedy już dostaniesz to wsparcie tak naturalnie, w sposób tak oczywisty i jasny i bezpośredni, wtedy wychodzi Twój lęk. Lęk przed działaniem, przed oceną, przed sukcesem, przed porażką. Tam może być wiele, wiele lęków, które teraz wychodzą bardzo na światło dzienne i już nie mogą się schować za wymówką typu ona mnie nie rozumie, on mnie nie rozumie, pewnie coś złego się wydarzy w naszej relacji. Więc na to też warto zwrócić uwagę. I wiesz, czasem warto wytłumaczyć, o co chodzi, czasem warto sprawdzić, co za brakiem wsparcia się kryje. Można wytłumaczyć, a czasem nie warto. Bo może być tak, że tylko stracisz czas, zapał, motywację, yy, twoja obawa i obawy tego kogoś mogą się skumulować, podwoić, pomnożyć i tak naprawdę może się okazać, że staniesz w miejscu ty albo spowolnisz swoje działania i nic w twoim życiu się nie zmieni. Więc warto mieć w sobie wystarczająco dużo motywacji, determinacji i takiego postanowienia, że działam, mimo tego, że ktoś jest przeciwny temu, mimo tego, że ktoś mnie nie wspiera tak, jakbym tego chciała, ale robię to, bo jest to dla mnie ważne, bo chcę mieć tą zmianę, żeby mieć fajne, moje, lepsze życie. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Ci trochę, o co chodzi w tym braku wsparcia, którego czasami doświadczamy od, możemy doświadczać od naszych bliskich. I mam nadzieję również, że to nie powstrzyma Cię przed realizacją Twoich marzeń i celów. Dzięki za dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się filmik, polub, zasubskrybuj i do zobaczenia za tydzień. Cześć!